Michał, spółdzielca od 7 lat.
Kasia, jestem spółdzielcą od 5 lat.
Witamy w TeDe Expressie, serwisie informacyjnym Tradycyjnej Spółdzielni.
Dzisiejsze wydanie kierujemy do tych wszystkich, którzy chcą z bliska poznać naszą spółdzielnię i rozważają przystąpienie do niej.
A w szczegółach.
Co to jest tradycyjna spółdzielnia i jak najprościej opowiedzieć o tym projekcie? Co każdy członek spółdzielni może zyskać, ale co każdy spółdzielca musi dać od siebie? Komu tak naprawdę dedykowana jest tradycyjna spółdzielnia? Czy ktoś już coś konkretnego zyskał po latach, będąc członkiem TD? Jakie są największe zagrożenia? Czy ten projekt uzależniony jest od ciągłego i nieustającego napływu nowych ludzi? I czy to w ogóle jest realne?
Jak najprościej w kilku zdaniach opowiedzieć o naszej tradycyjnej spółdzielni.
Spółdzielni, która bardzo mocno chce się rozwijać w Polsce i Europie.
Zacznijmy w ogóle od słowa spółdzielnia, a dokładniej współdzielnia. Wspólnie pracujemy, wspólnie budujemy i tworzymy, aby kiedyś współdzielić wypracowane własnymi siłami zyski. Każdy zapewne chciałby posiadać własne nieruchomości, jakiś dobry biznes, mieć udziały w dobrze prosperujących firmach, które z czasem przyniosą regularne przychody pasywne, czyli dobrą emeryturę. Ale żeby samemu takie aktywa zbudować, trzeba mieć ogromną wiedzę, duże pieniądze albo odwagę, żeby zaciągać wielkie kredyty, mnóstwo czasu, ale przede wszystkim siłę i desperację, żeby włożyć w to ogrom pracy i ryzyka. My w naszej spółdzielni chcemy stworzyć bardzo wielkie aktywa na skalę światową, ale przy uczciwej współpracy wielu solidnych ludzi. Przy stosunkowo niewielkim wysiłku każdego z osobna, ale pomnożonym przez tysiące rąk, można uzyskać niezwykle dużą siłę i tworzyć dzieła naprawdę wielkie. I to bez niepotrzebnego ryzyka, bo bez żadnych kredytów. Tak, to jest jedno z najważniejszych założeń naszej spółdzielni. Nigdy nie zaciągniemy żadnego kredytu. Budujemy i tworzymy tylko na tym, co sami członkowie do niej wniosą.
Co zatem udało się już w ten sposób stworzyć?
Na dzisiaj tradycyjna spółdzielnia ma już warte ponad 1 000 000 euro swoje własne know-how, czyli autorski pomysł na to, jak to wszystko zrobić, swój własny portfel elektroniczny TD Pay, służący jako narzędzie do realizacji płatności elektronicznych, solidny program wakacyjny z dostępem do 2700 apartamentów na całym świecie, udziały w prężnej instytucji finansowej w Czechach, własne biuro podróży, 50% udziałów w hotelu Raj na Słowacji, sieć zainstalowanych na Słowacji urządzeń do czyszczenia silników samochodowych typu Carbon Cleaner i rozpoczynamy inwestowanie w sieć ładowarek do elektrycznych samochodów.
To wszystko to nasza wspólna własność. Każdy z nas, spółdzielców, jest współwłaścicielem przedstawionych przed chwilą aktywów.
Ale co każdy pojedynczy członek spółdzielni może zyskać dla siebie?
Obecnie spółdzielnia liczy ponad 1000 członków, którzy pochodzą głównie ze Słowacji, Czech i Polski. Ale mamy też aktywnych spółdzielców w Niemczech, Austrii, Wielkiej Brytanii czy Irlandii. Docelowo może nas być około 3000, bo tak skonstruowane jest know-how, na którym oparty jest cały pomysł budowania wspólnej refundacji. Te kilka tysięcy spółdzielców wspólnie co miesiąc zasila spółdzielnię swoimi wpłatami i tak powstaje strumień pieniędzy. Kapitał, który jest inwestowany najpierw w nieruchomości, a następnie w nowoczesne przedsięwzięcia z zakresu instytucji finansowych oraz zielonej energii. Każdy pojedynczy członek spółdzielni, wnosząc do niej swój regularny, indywidualny wkład, w ten sposób wypracowuje swój osobisty udział w całości. Swój własny kawałek wielkiego tortu. Wielkość tego kawałka będzie zależeć od wysokości wnoszonych co miesiąc wpłat oraz czasu, przez jaki to się będzie działo. Proste. Im większe robisz regularne wkłady i to przez dłuższy czas, tym naliczy Ci się większa refundacja. Refundacja, czyli dożywotnia, a następnie dziedziczna emerytura lojalnościowa, którą powinieneś zacząć się cieszyć już po kilkunastu latach bycia spółdzielcą. Twój internetowy profil spółdzielczy Stefko pokazuje Ci to regularnie co miesiąc. Ale to nie wszystko. Budowanie tej refundacji ściśle powiązane jest z autorskim spółdzielczym programem wakacyjnym. Wchodząc do spółdzielni, przede wszystkim budujesz sobie przyszłą emeryturę, ale przy okazji już po roku możesz zacząć korzystać z możliwości bardzo taniego wypoczynku z całą rodziną w apartamentach na całym świecie. I tak co roku.
To teraz ważne pytanie. Ile trzeba mieć pieniędzy, żeby w ogóle w to wchodzić?
I komu tak naprawdę dedykowana jest tradycyjna spółdzielnia?
Nasza spółdzielnia nigdy nie będzie atrakcyjna dla ludzi bardzo bogatych. Oni z reguły sami sobie zabezpieczają swoją emeryturę. Przeciwnie, jest dla tych, którzy nie mają nadmiaru pieniędzy, ale właśnie dlatego chcą zadbać o swoją przyszłość. Założeniem naszej spółdzielni jest stworzenie możliwości zbudowania wielkich projektów ludziom, którzy sami w pojedynkę nigdy tego nie zrobią. Ale wspólnymi siłami, z ludźmi myślącymi podobnie, tak. Tradycyjna spółdzielnia nie chce stworzyć kolejnych bogaczy na świecie, ale chce ludziom żyjącym na zwykłym, średnim poziomie pomóc zapewnić bezpieczeństwo finansowe na starsze lata, nie zmuszając ich dziś do wielkich wyrzeczeń. A przy tym stworzyć już teraz możliwość realizacji marzeń poprzez tanie podróżowanie po świecie.
No to konkretnie, co tak naprawdę każdy spółdzielca musi wnosić do spółdzielni?
Każda nowa osoba wstępując do spółdzielni uruchamia jeden z pakietów P50 lub P80. Cześć, mam na imię Stefko. Jestem opiekunem strefy członkowskiej w Tradycyjnej Spółdzielni. Wyjaśnię Ci, co to są pakiety P50 i P80. Wstąpienie do naszej spółdzielni wiąże się z uruchomieniem jednego z tych pakietów. Tym najprostszym jest pakiet 50. Decydując się na regularne wpłacanie do spółdzielni 50 euro miesięcznie, każdy spółdzielca zapewnia sobie wszystkie profity kompleksowo, czyli posiadanie obowiązkowego statutowo udziału w wysokości 500 euro, budowanie refundacji w wysokości około 400 euro, możliwość korzystania dożywotnio i dalej dziedzicznie z jednego tygodnia wakacyjnego co roku. Kilka pozostałych szczegółowych informacji odnośnie pakietów. Pakiet uruchamia się pierwszą wpłatą w wysokości 150 euro. Cały pakiet to 160 rat. Można je spłacać regularnie co miesiąc albo szybciej, po kilka rat jednocześnie. Bonusowe tygodnie wakacyjne są przyznawane po spłacie każdych kolejnych 12 rat, ale uwaga, tylko wpłacanych regularnie, to znaczy bez opóźnień. Wystarczy pamiętać o zasileniu portfela TD Pay, a raty będą pobierane automatycznie. Spójrzmy na to inaczej. Jeśli uruchomisz regularną płatność 50 euro, to po 12 ratach, które możesz spłacić nawet szybciej niż w ciągu 12 miesięcy, masz już bardzo tani tydzień wakacyjny do wykorzystania. I tak co roku. A niezależnie obok corocznych wakacji buduje Ci się refundacja, czyli dożywotnia i dalej dziedziczona emerytura. Poprzez wakacje do emerytury. Nie znajdziesz na świecie ciekawszej oferty. Specjalnie dla nas Polaków został od razu wprowadzony drugi wariant, pakiet 80. Różni się tylko, a może aż tym, że comiesięczna składka wynosi 80 euro. Za to profity w nim zawarte są niewspółmiernie większe. Pakiet 80 zawiera w sobie udział o wartości 2000 euro, a nie 500 euro. Udział ten ponadto pracuje już na coroczną dywidendę i może być kiedyś wycofany. Przede wszystkim zaś pakiet 80 buduje refundację na zakładanym poziomie aż 1280 euro. I oczywiście również zapewnia bonusowy tydzień w programie wakacyjnym po każdych 12 ratach.
Czy ktoś już coś konkretnego zyskał po latach będąc członkiem spółdzielni?
Na pełną refundację trzeba zapracować co najmniej kilkanaście lat. Jest to moment, kiedy rosnąca mozolnie z miesiąca na miesiąc krzywa wynagrodzenia osiągnie poziom średnich miesięcznych obrotów. I najstarsi spółdzielcy już się do tego etapu powoli zbliżają. Dzięki programowi wakacyjnemu członkowie spółdzielni wyjeżdżają w najdalsze zakątki świata, mając darmowe lub prawie darmowe pobyty w luksusowych apartamentach. Na przykład nasz kolega spółdzielca dzięki programowi wakacyjnemu spełnił marzenie życia, wyjeżdżając na kilka tygodni do Australii i Nowej Zelandii. Płacił tylko za podróż, natomiast 3 tygodnie w luksusowych apartamentach kosztowały go zaledwie po 115 euro za każdy. Wielu członków konsumowało już w poprzednich latach wypracowane i należne im dywidendy z udziałów inwestycyjnych. Członkowie spółdzielni, którzy chcą mocniej angażować się w jej budowanie i bezpośrednio pomagają przy sprzedaży programów wakacyjnych, carbon cleanerów czy innych produktów zielonej energii, otrzymują stosowne prowizje. Każdy może to robić. Rusza inwestycja tworzenia stanowisk ładowarek do elektrycznych samochodów. Każdy, kto chce się włączyć w ten kierunek rozwoju, może się zgłosić jako podmiot współpracujący i zajmować się bezpośrednio budowaniem takich stacji na swoim terenie. System szkoleń w ramach spółdzielni pozwolił wielu aktywnym członkom spółdzielni rozwinąć swoją wiedzę z zakresu etycznej ekonomii, relacji międzyludzkich, budowania rzetelnego marketingu.
Jakie są największe zagrożenia dla tego pomysłu?
Jak wszyscy w dzisiejszym świecie, jesteśmy podatni na niezależne od nas zagrożenia typu kataklizmy, anomalie sił natury, konflikty międzynarodowe czy epidemie. Ale sama formuła spółdzielni, czyli podmiotu, który buduje tylko na tym, co sami członkowie do niej wnoszą, bez zobowiązań bankowych i kredytów, jest z natury o wiele bardziej odporna na takie kryzysy niż inne wielkie firmy czy korporacje. Poza tym, co niezwykle ważne, nasza spółdzielnia tworzy niesamowitą dywersyfikację, czyli inwestowanie w bardzo różne kierunki rozwoju. Z jednej strony elektroniczne instrumenty finansowe, a te jak widać dzisiaj są zupełnie odporne na epidemię, a wręcz przeżywają rozwój w tych trudnych czasach. Z drugiej bardzo rozwojowy trend, jakim jest zielona energia. Z trzeciej nieruchomości i apartamenty. Doskonały biznes, ale na bardziej bezpieczne czasy. To wszystko powoduje, że przy jakichkolwiek osłabieniach w jednej dziedzinie zawsze można mocniej stanąć na pozostałych filarach w danym czasie. Największym jednak zagrożeniem dla spółdzielni jest słabość tzw. czynnika ludzkiego.
Czyli ospałość, niechęć pojedynczych spółdzielców, brak wiary w to, co się robi, obojętność, nieregularność. Te cechy niestety pojawiają się u niektórych po jakimś czasie, ale na szczęście nie u wszystkich. Założenia wspólnego budowania są doskonałe, ale niestety nie wszyscy ludzie są na tyle gotowi do wspólnego działania. Dlatego spółdzielnia jest otwarta na wszystkich, ale nie wszyscy do spółdzielni się nadają. To brutalna prawda, ale tak już jest.
Teraz ważne pytanie.
Czy ten projekt uzależniony jest od ciągłego i nieustającego napływu nowych ludzi?
Nie. Nasza tradycyjna spółdzielnia nie zakłada ciągłego i bezustannego przyjmowania nowych ludzi. Owszem, bardzo chcemy się rozwijać. I teraz jest ten czas, kiedy bardzo otwieramy się na nowych ludzi. Bo to najlepsza nowa energia, nowe siły i większy strumień pieniędzy do inwestowania. Ale jest pewna wartość progowa. W przypadku naszego know-how zakłada ona poziom około 3000 ludzi. To optymalny rozmiar, kiedy siła spółdzielni powinna być już odpowiednio duża, a kiedy można jeszcze naszymi instrumentami i zapleczem zapanować nad płynnością obsługi takiej społeczności. Na dzień emisji tego wydania TeDe Expressu jest nas ponad 1000 członków i jesteśmy bardzo otwarci na nowych ludzi. Ale do czasu. Jeśli tylko dojdziemy do maksymalnego poziomu, to spółdzielnia zamknie się na napływ nowych członków.
To na zakończenie najważniejsze pytanie.
Czy to w ogóle jest realne?
Pomysł tej spółdzielni powstał ponad 20 lat temu. Najpierw przez kilka lat go testowano, wdrażano małymi kroczkami na małej społeczności na Słowacji. Następne kilkanaście lat to jej wielki rozwój, wypłynięcie na głębokie wody. Zbudowano aktywa w kilku krajach Europy, powstała licencjonowana instytucja płatnicza, stworzono wielomilionowy majątek. Bez kredytów, tylko siłą samych spółdzielców. Nie wszystko się udawało, to oczywiste. Szukając nowatorskich rozwiązań i wdrażając wiele nowych pomysłów, czasami trzeba było się cofnąć, zrobić krok wstecz, aby pójść w lepszym kierunku. Mało tego, idea naszej spółdzielni przeżyła też wiele wstrząsów i zagrożeń. Przychodzili nowi ludzie, ale i odchodzili niespełnieni. Jak wszędzie, gdzie są ludzie, a nie roboty. Mimo to spółdzielnia od kilku lat pod nowym szyldem TD konsekwentnie zmierza w wyznaczonym 20 lat temu kierunku. Mamy własne, bardzo cenne know-how, które dokładnie określa wszystkie kolejne tryby tej machiny. Wiemy, jak to ma działać, jak ma się kręcić, jak zazębiać, żeby wygenerować ostatecznie refundację dla każdego spółdzielcy.
Każdy członek spółdzielni, niezależnie od tego, czy to jego pierwszy dzień, czy kolejny rok w spółdzielni, często zadaje sobie to pytanie, czy to w ogóle jest realne? Odpowiedzmy na prostym przykładzie. Jeśli chcesz zbudować mały domek w ogródku, taki dla dziecka albo dla pieska, masz kilka desek, gwoździe, narzędzia i wszystko, co potrzebne, żeby to stworzyć, i stoisz przed tym z pytaniem, czy to jest realne, to jeśli tylko będziesz stał i patrzył na te materiały, to oczywiście nie. Ale jeśli przytniesz odpowiednio deski, weźmiesz do ręki młotek i jedna po drugiej zaczniesz je ze sobą łączyć, to zrozumiesz, że tak, potrafisz zbudować mały domek. A jeśli obok ciebie stanie kilka tysięcy osób myślących podobnie i wspólnymi siłami, z odpowiednim sprzętem, dobrym projektem, dużymi zasobami finansowymi i mądrą ekipą zechcecie zbudować kilka wielkich budowli, to pomyśl, czy to jest realne?
Przedstawiliśmy najważniejsze i główne informacje o tradycyjnej spółdzielni.
Przypomnijmy, spółdzielnia jest teraz na etapie wielkiego otwarcia na nowych członków.
Zakładamy, że możemy zaprosić do naszego grona jeszcze maksymalnie 1500 osób. Potem znowu zamkniemy się na rozwój ilościowy naszej społeczności.
A zatem jeśli podoba Ci się idea naszego wspólnego budowania przyszłej emerytury połączonej z atrakcyjnym podróżowaniem po świecie,
To zapraszamy. Teraz jest ku temu najlepszy czas.
polecamy też naszą oficjalną stronę www.tradycyjna.eu.
Razem możemy więcej.
Wszystkiego dobrego!